I uwaga, konie ruszyły. Na razie zwarta stawka, tam przez moment Chevron. Chevron wyszedł na prowadzenie. Blisko niego jest Sztorm, blisko niego jest Jasna. Na razie to jest czołówka. Dalej na czwartej pozycji galopuje Bajtar. Ostatnia w niewielkim odstępie jest prowadzona Chinolina. Dobrze skoczyły kolejny płot, tam troszeczkę Chinolina miała kłopotu. A tutaj cały czas Chevron, blisko niego galopuje Sztorm. Kolejny płot pokonany, Chevron, Sztorm, już troszeczkę pobudzany Chevron. Za chwilę będą skakać płot przed naszą trybuną. Chevron, Sztorm, dalej kilka koni razem. Jest tam Jasna, jest tam Bajtar, jest tam Chazar. Teraz poszedł do przodu Bajtar, ale poszedł także Sztorm. Ostatnia Chinolina. Nic się nie zmienia, tam przy wewnętrznej na prowadzenie wychodzi Sztorm minimalnie, ale nie daje się Chazar, nie daje się Chevron. I na razie te dwa konie. Chevron trochę gorzej skoczył, a więc Sztorm, Chevron. Chevron znowu idzie do przodu. Na trzeciej pozycji zdecydowanie galopuje Bajtar. Czwarta jest Jasna, piąty Chazar i w odstępie niewielkim Chinolina. Tną się te dwa konie o prowadzenie, to znaczy, to znaczy Chevron ze Sztormem. One mają przewagę kilku długości nad Bajtarem. Na czwartej pozycji Jasna, na piątej Chazar, ostatnia Chinolina. No teraz już objął prowadzenie Sztorm. Sztorm, ale jeszcze Chazar się dobrze, jeszcze przepraszam, Chevron się dobrze utrzymuje. Zatem Sztorm, Chevron, Bajtar to jest czołówka zdecydowanie. Za nimi Jasna, za Jasną Chazar, ostatnia Chinolina. Doszedł już Bajtar do prowadzącej dwójki. Sztorm, Sztorm, ale Chevron jeszcze raz poprawia. Na trzeciej pozycji spokojnie prowadzony Bajtar, na czwartej Jasna i na piątej Chinolina razem z Chazarem. Sztorm przy wewnętrznej, obok niego galopuje Chevron. Sztorm, Chevron i za chwilę kolejny płot przed tymi końmi, tuż przy nimi Bajtar. Sztorm, Chevron, Bajtar. Oj! Potknął się i spadł tutaj jeździec, proszę Państwa, z, ze Sztorma.
Zdzisław Lica. A już prowadzenie obejmuje Bajtar. Bajtar ma przewagę. Bajtar, Chevron, Jasna. Bajtar spokojnie do celownika zmierza na pierwszej pozycji. Jasna tam walczy o drugie miejsce z Chevronem. A więc zdecydowanie Bajtar wygrywa lekko, druga będzie Jasna. Dalej Chevron.